Siemano YouTube, siemano Facebooki i inne portale. Lecimy dzisiaj w piękną podróż, wycieczkę motocyklową, krajoznawczą. Zwiedzimy dwa kraje. Nasz trochę południe góry i Słowację. Także motorki są gotowe. Tam już Sebastian rozgrzewa maszynę. Ja moją jeszcze nie, ale lada moment zacznę. No to na razie. No, piękna pogoda, słoneczna niedziela. Znów lecimy polatać po Słowacji, bo naprawdę spodobało nam się. Jest świetnie i warto wykorzystać ten dzień, żeby jeszcze raz polecieć. I jeszcze mamy w zanadrzu kilka takich tras na Słowacji, ale to już następnym razem zaliczymy. I byśmy mieli całą zjeżdżoną Słowację. A piękny most, nowy, nowy w Jankowicach na Wiśle. Mamy okazję przejechać na testy. W tamtym tygodniu otwarty. Chyba w tamtym tygodniu otwarty. Oficjalnie, a stary to już rozebrany, nawet, nawet nie ma śladu po nim. Piękny ryneczek w Zatorze. Śliczny. Jeszcze w tak piękny dzień. Zobaczcie. Elegancko. Jezioro Mucharskie. Zawsze piękne. A, turystyki jechały. To jest Maków, Maków teraz, tak? Maków, no. Dobra, zatrzymaliśmy się tutaj w Jordanowie, przed Jordanowem na Orlenie słynnym i spotkaliśmy osobę na Simsonie, która była w Porąbce kiedyś na zlocie. Baba na y, Simsonie po prostu, a to jest facet na Simsonie, tylko że <laughs> tak wygląda. <laughs> Ja nie mogę. Dobre. Dobra, jesteśmy w centrum Jordanowa, w Jordanowie. Piękny też ryneczek. Nie wiem, czy przechodzą, muszę ich puścić, wiesz. Ładnie. Tutaj też jest w tym ryneczku zadbane wszystko. Dobra, lecimy na wysoko. No, no, no. Spotkaliśmy znajomych z Porąbki. Wiem. Lecimy tu na wysoką. Piękne lasy tu są. Tylko wąskie drogi, ale słynny skrót. O, jak tu ładnie.
A jak się ciemno zrobiło, nie? Tu w lesie. Ale kawał przyrody. Dobra. Dobra, muszę tu podgonić Sebastiana, bo mi uciekł.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed it, speed
A tu są ostre zakręty, ale może jakoś tutaj gdzieś coś nadrobię, nie?
I don't wanna
Też jest też dobra.
I just wanna keep moving forward.
Ten autobus już. Dobra, dobra. O, tu jest ten słynny kościółek.
I don't wanna go.
Drewniany.
I just wanna stay
Dobra.
with you. 'Cause everyone is so loud. I just wanna
Paka dwadzieścia na zegarze.
give me a sense of direction.
Ale pięknie widać panoramę Tatr. Zobaczcie. Nie wiem, czy to kamerka uchwyci, ale jest zarąbiście.
I need to keep on going.
A! Siwy dym. Ogień na tłoki. Paka czterdzieści.
Just give me what I need.
Ale pięknie widać panoramę Tatr. Zobaczcie, kurwa. Zarąbiście.
Give us a sense of direction.
Jak jadą, no.
Just
Ze sto pięćdziesiąt walą, bo jest, wiesz. My mamy tyle, a oni, wiesz. Same turystyki. No. Super. O, szlifierki. Kolejny jedzie na Kawasaki. O, ci tutaj na tych sportach nas wyprzedzali i za karę skręcają w prawo, a my w lewo. Bo już nie pamiętam do końca, ale chyba tak. No. Tak, aha. Dobra. Przyjechaliśmy do Ludźmierza, do sanktuarium. <laughs> Seba jedzie po chodniku. A jedziemy zwiedzić to miejsce, zobaczyć, bo to taki sentyment tu mam do tego miejsca.
Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense of
Sanktuarium w Ludźmierzu.
Ogródek musieliśmy zwiedzić. Piękne miejsce. Dobra, teren sanktuarium w Włodzimierzu. Bazylika mniejsza. Piękny park na terenie bazyliki. To jest ładny teren.
Żona, Stanisław Czarniak, Franciszek Karwaczka, Jan Bożencki, Anna Żona, Jan Kowalkowski, Aniela Żona, Władysław, Stanisław i Jan synowie, Julia i Edward Kalata, Zofia.
Dobra. Pod sanktuarium w Włodzimierzu. O. Tam po lewej gorący potok, tutaj korek na Zakopane, tam Taterki, a tam się Giewont przebija przez... No, teraz nie widać akurat, ale widać go było. Teraz widać fajnie widok na Giewont. Naprzeciwko. Super. No, dokładnie. No, dokładnie. No właśnie, Biały Dunajec. Mościk, ach, jak. <laughs> No. No, pięknie. Giewont widać ładnie. Taterki, kurde, się prezentują bajerancko. A, piękny Giewącik widać tam, kurde, doświetlone tam jest ładnie. Super. O, pięknie tu widać Giewącik. <laughs> Ale jest zaznaczone na Google'ach, patrz, wszystko tu, kurde. No. O, tutaj. No. Tu jedziemy dotankować ostatnie tankowanie przed wjazdem na Słowację. Dobrze. Dobra. O, pięknie. No, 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 no. Nie wiem właśnie gdzie tu.
Aha. Tutaj? Wiesz co? A ja tu stanę, wiesz? No. No. E, no trzeba. Dobra, po małym odpoczynku na plaży Roztoki. Po zjedzeniu ciastek od Eli, tak, Ela, słyszysz? Jak będziesz to oglądała. Do, dobre były, no dzięki za ciacha. Je, no. Tak, tak. I teraz lecimy, lecimy na przejście graniczne, lecimy na Słowację. No to następny filmik na Słowacji chyba, albo na przejściu, zobaczymy. Nie zauważyłem, patrzyłem na ten most. O kurde. W Chochołowie. Wielki, co? Nie zwróciłem. Dobra, lecimy na Trestenę. Tak. Tam widok na Tatry. O, jakie piękne doliny słowackie. Zmarzlina. Seba, nie chcesz zmarzliny? Takie <laughs> Jesteśmy w Lisku, czy w Liasku, Lisek, Bażant Pub, supermarket zamknięty. Kościółek w Lisku. Dobra, jesteśmy w Trestenie. Piękne miasteczko. Ostatni raz byłem tu pięćdziesiąt dwa lata temu. <laughs> Dobre, nie? Czujesz? O, jest piękny widok na jezioro, na jezioro Orawskie. Pięknie.
Mm. Super, piękny widok. Aha, dobra, dobra.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
Dobra, naklejamy naszą naklejkę firmową. Chrzanowscy motocykliści. Tak, żeby nikt nie widział,
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
a wszyscy wiedzieli. No, o. Super. No ale myślę, że ładnie to będzie wyglądało, to nie naklejece nawet.
Give me a sense of direction. Give me some time for introspection.
Super. Byliśmy tu, byliśmy tu, <laughs> byliśmy tu.
Give me a sense of direction.
Dobra. Jadą motocykliści,
Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward.
a my odjeżdżamy. Zrobimy, zrobimy im miejsce. Dobra. O, teraz jedziemy nad, zap nad zaporą. No, potężna. Piękna. O. Super, fajna taka, nieduża, nie, ale ładna. No właśnie, no tu pięknie. O, nie wiem właśnie, czy jedziemy dalej. Wiesz co, zaznaczymy sobie tam. Stańmy tam pod tym barem, gdzie żeśmy stali, zaznaczymy sobie kolejną restaurację, wiesz? Coś tutaj przekąsimy. Zobaczymy, co tu mają takiego dobrego słowackiego. Słowacy tu jedli. Mówili, że dobre. Seba poszedł zadzwonić. Pyszne jedzonko w restauracji. <laughs> Skonsumujemy.
A co to jest? Kapustowa polewaczka.
Tak.
Czyli bigos.
Zobaczcie, jakie pyszne danie przynieśli drugie. Ale nie potrafię powiedzieć, co to jest, bo jakoś dziwnie po słowacku brzmi. O, ale tędy jakiś kawałek, nie wszystko.
Tak, tylko żeby później gdzieś tam w prawo pojechali.
Tak, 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 tak. Dobra. <clears throat> Jedziemy do Namestowa. Znaczy jesteśmy w Namestowie, jedziemy po piwa słowackie na wieczór.
Dawaj tam gdzieś pod drzwi.
Pod drzwi, dobra.
Jedziemy pod drzwi. O, są duży wybór. Coś będziemy wybierać. Całe półki. Jestem dobra, piwka kupione, słowackie. Teraz uderzamy na przejście graniczne i na Jabłonkę i Zawoję. Dobra, wyjeżdżamy z Namestowa. Kierujemy się w stronę granicy naszej polskiej, ale, ale, ale jeszcze by trzeba było się gdzieś ochłodzić. Jedziemy, dobra. Dobra, wyjeżdżamy z Namestowa. Kierujemy się w stronę granicy naszej polskiej, ale, ale, ale jeszcze by trzeba było się gdzieś ochłodzić. Jedziemy, dobra. Bobrow. A tutaj w Bobrowie przepięknie widać Tatry. Zobaczcie, jak widać pięknie Tatry. Może kamerka to złapie. Po, po co? Jaka prosta przez pola, nie? No. Tak, już znajdujemy się na terenie Polski. Ani nie wiadomo, mogliśmy się tu zatrzymać. No, wracamy. Na najbliższym zakręcie jakimś w lewo skręca i wracamy. Dobra. Marysina Polana. Zatrzymamy się na Marysiny Polanie. No. Marysina Polana. No, fajne.
I tak oto dziwnym trafem na samym czubku granicy polsko-słowackiej jest bacówka, gdzie robią piękne i smaczne sery. Bacówka Marysina. Polana, wieża widokowa. No, eleganckie. Seba już tak najadł się, że już ma dość.
Tak, i popija teraz. Orawską.
Siemano! Na Dragstarku też? O! Kurde, świetne, świetne. Zarąbiste. Tak, już jesteśmy na terenie Polski. Pięknie Taterki widać, ale nie wiem, czy z kamerka łapie. Chyba nie. Po prawej stronie. I śmigamy już do, do domu. Konsumować oscypki, piwko słowackie. Hej! O, jedzie autem. O, tu jest piękny widok na Taterki. Teraz dopiero kamerka łapie. A! Kurde, bajera. Zubrzyca Górna i Zubrzyca Dolna. No piękny teren tutaj jest faktycznie. Fajna droga, fajna, podoba mi się. Fajna droga, fajna, podoba mi się. Tędy no. Tak, tak, tu jest na Babią Górę wejście. No, przed nami, no tam widać kawałek Babiej Góry. A, to jest ten potężny zakręt trzysta sześćdziesiąt stopni. Słynny przy Babiej Górze. Drugi zaraz? Zobaczymy, czy będzie. Aha, będzie. No. No, tu jest, można się obracać w koło. Jeszcze zakręciska świetne. No, piękna droga. Bardzo przyjemna, no. Coś się stało, jest jakiś korek. Nie wiadomo co, chyba wypadek. Korek. No masakra, nie? Wolne masz tam?
Dobra. Dobra, a ja jak usłyszę dup, to wtedy będę skręcał na prawo.
Korek.
No masakra, nie? Wolne masz tam? Dobra. Dobra, a ja jak usłyszę dup, to wtedy będę skręcał na prawo.
Ja pierdzielę, jaki korek.
No, <laughs> dobrze, że my jedziemy po angielsku, no. No właśnie, no coś się stało. Z tyłu na tych turystykach całą zgraję prowadzimy, także uważaj, no. No, patrzcie się, co się tu dzieje. Wszystko stoi. Ojej, tu jakaś wysepka jest. Musimy się tam... Z... Za ten, co ma, za ten, co ma otwarte drzwi, wjeżdżać. O kurde. Coś się rozsypało. No kurde. No. Coś się wysypało po prostu i to dość mocno, wiesz? Chyba zamknęli drogę, wiesz? O kurde. Wysypał się jakiś. O, jest tu, no, ale wszystkie wyprzedzały korki. Nie, nie, już jestem za tobą. O, pięknie widać jezioro Mucharskie. Ładnie się rozciąga. No nie, bo tu wiesz co, oni wszyscy, no, znam, znam, nie, bo oni tu wszyscy, wiesz co. No, jeszcze mi się tu piesi wpakują, no i ja nie mogę, ja ją zniosę. Już czekaj, bo mi się ten, wiesz co, interkom pomału łączenie tracę. Dobrze? O, teraz mi jeszcze, kurde, wyjechał ten, no ja nie mogę. Ale jedź, jedź, ja tam będę cię potem gonił najwyżej na tym. O. No, jestem tu już pod górkę taką, nie? No, bo jedziemy tu na ten, nie na obwodnicę, nie? No. Dobra.
Dobra. Dobra, wycieczka zbliża się do końca. Piękna wycieczka, Słowacja zaliczona. Zakopane. Dużo atrakcji. Teraz można wracać już do domu. Już jesteśmy pod domem. Płaza. I odpoczynek do następnej fajnej wycieczki. Dobra, lecimy już do Chrzanowa. Do centrum z Płazy. Muszę gonić Sebę. Paka dziesięć. No nie, inaczej go nie dogonię. Jak kurde, pak, paki się nie przekroczy, to nie ma szans. <laughs> Koniec wycieczki. Dwie, dwie dziurki w nosie i skończyło się. U ciebie nie ma nikogo?